Coś urwało, ale powracając do tej omawianej sprawy, to wysłałem screena na fanpage, a trzeba było wysłać na maila, który był podany w opisie. Ja nie doczytałem tego opisu całkowicie i z tego wynikło małe nieporozumienie, dlatego nie dostałem się do rundy drugiej, w której myślę, że bym wygrał, bo mój przeciwnik The Eagle Owl jakoś za dobry nie był, więc wszystkie nadzieje obróciły się w ruinę. I teraz mam taki troszkę ból dupy, no. No ale cóż. Cóż ja na to poradzę, no. Dobra, on ma flash, bariera. Na Kayle, okej, jak najlepiej. Jak najlepiej jest po prostu wziąć flasha, bo Kayle ma... No.
Welcome to the Snowdown Showdown.
No w końcu. Jakiś mega lag. Doran, dwie poty i trinket tego typu.
Your time has come.
E. Będę chciał być first blooda, no zobaczymy, jak to będzie. Wziął flasha i to bardzo dobrze, ponieważ będzie mógł się uchronić przed moim końcowym uderzeniem, jeśli bym używał Q albo E, no to opłaca się, Worf.
An eye for an eye.
Minions have spawned.
Oj, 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 oj. Trochę zwaliłem.
Into the fray.
Karamba. Przegrałem. No nie! Przegrałem. Życie. Ale mocny drań.
Lead me to battle.
Mocny jak tylko. No! Mm. Wygra ze mną na farmę. Chociaż zobaczyć. No, super, super lag.
Eye for an
Super partia. Czekam na drugi poziom.
Lead me to battle. Time has come.
Oh yeah.
Lead me to battle.
Już się chciał rzucać. Drań podstępny. No i chyba nie. Nie ma już many, ale zyskał poziom.
Into the fray.
I teraz go zaczynam robić. Hop. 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 Już jest mój.
Your time.
A! Come on! <laughs> No nie.
Who's next? An eye for an eye.
Gdyby nie te przeklęty heal, to już bym miał to w garści. No, nie mogę w ogóle. Last hit, no, last hituj!
Who's next?
Boost, boost, boost. Dobra. Wycofam się do bazy. <clears throat> Nie mam Ignite'a. Kupił drugiego do rana. Trzy pot.
Lead me to battle.
<clears throat> A mogło być tak pięknie, no. Coś jeszcze postaram się zdziałać, ale czuję, że to przegrałem.
Your time has come.
Zostaw, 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 zostaw.
Who's next? Next?
Skubany ma dużo farmy.
Into the fray. Into the fray.
Ale chcę, moim celem jest zabicie go po prostu. Nie mam flash. No i ten przeklęty heal znowu.
Lead me to battle.
I znowu się wycofa i tak będzie w kółko. Aż on w końcu wygra na farmę. Albo nie, spuszuję to. No kurna.
Into the fray.
Nie mogę, po prostu nie mogę. Spuszuję to gówno.
Your time has come.
Dawaj, dawaj. Come on. Do połowy.
The enemy's turret is at half L L L.
Your time has come.
Ja się będę bronił hardo. No on tam chce farmić.
Lead me to battle. Who's next?
W końcu szósty. Progniony.
Into the fray.
No.
Who's next?
Teraz jak się wycofam, no to koniec. No to spuszuję. Może on popełni błąd, zobaczymy.
An eye for an eye. Into the fray. Lead me to battle. Your time has come. Into the fray.
Skubany mocno farmi. Ja nie mam many. Ale zaraz go tutaj pokiereszujemy.
Who's next? An eye for an eye. Lead me to battle.
Więc teraz bez many. Ja postaram się to wykorzystać. Nie!
An eye for an eye.
Fuck.
Your time has come.
Kurde, nawet nie doczekałem się na cały heal. Dobra, lecimy. Dobra, teraz go zabijam po prostu. Zmuszę go do odwrotu i zniszczę wieżę.
Who's next? Who's next?
The time has come.
Damn it.
Lead me to battle.
Dobra. Raczej to wygrałem.
Into the fray.
Dobra, mamy to.
Lead me to battle.
Co? O Boże, ale się wystraszyłem. Lecę, lecę, trzeba to wygrać po prostu.
Into the fray.
Jak coś, to się ultuje i tyle.
Your enemy is its minions. The enemy's turret is nearly destroyed.
Who's next?
GG. Yes, we got this. <laughs>
Victory!
Tak, to nie było zbyt pokaźne, ale nie źle. Trzymajcie się, cześć.